Rachunki za wykonywane usługi. Cześć, witam w kolejnym odcinku Biznes przy kawie, w krótkich materiałach wideo, w których dzielę się swoimi przemyśleniami, w jaki sposób możemy patrzeć na to, co robimy i czy możemy dokonać stosownych zmian, aby być bardziej skutecznym. Któregoś wieczoru do swojej mamy podchodzi syn i na karteczce wyrwanej z zeszytu ma napisany rachunek, który przedstawia swojej mamie.
Za wyrywanie chwastów na ścieżce 5 zł. Za uporządkowanie mojego pokoju 10 zł. Za kupienie mleka 1 zł. Za pilnowanie siostrzyczki 3 popołudnia 15 zł. Za otrzymanie dwukrotnie najlepszego stopnia 10 zł. Za wyrzucenie śmieci co wieczór 7 zł. Razem 48 zł.
Mama uśmiechnęła się, patrząc na swego syna, wzięła od niego tę kartkę, obróciła i zapisała coś.
Za noszenie ciebie w łonie przez 9 miesięcy 0 zł. Za wszystkie noce spędzone przy twoim łóżku, gdy byłeś chory 0 zł. Za te wszystkie chwile pocieszania ciebie, gdy byłeś smutny 0 zł. Za wszystkie osuszone twoje łzy 0 zł. Za to wszystko, czego ciebie nauczyłam dzień po dniu 0 zł. Za wszystkie śniadania, obiady, kolacje, podwieczorki i śniadania do szkoły 0 zł. Za życie, które ci daję każdego dnia 0 zł. Razem 0 zł.
Mama tę kartkę przekazała swemu synkowi, przeczytał ją z uwagą, zastanowił się i u dołu zapisał zapłacone. Dlaczego o tym mówię i dlaczego to jest ważne? Często zanim cokolwiek zrobimy, zastanawiamy się, co ja z tego będę miał. Często bardzo chętnie innym wystawiamy rachunki. To, do czego zachęcam, zwłaszcza w okresie kryzysu, pomagajmy innym bezinteresownie. Często w okresie kryzysu mamy dość dużo wolnego czasu. Dlaczego by nie przeznaczyć tego czasu na wsparcie drugiego człowieka, na wsparcie czyjegoś biznesu, na wsparcie jakichś konkretnych wybranych przez Ciebie osób? Polecam. Być może Ty też kiedyś dostaniesz pomoc, ktoś Ci ją ofiaruje i zamiast wystawienia rachunku da Ci kartkę, na której u dołu będzie zapisane zapłacone. Zapraszam za tydzień do kolejnego odcinka Biznesu przy kawie, w którym będę mówił o zupełnie czymś innym, o tym, co będzie aktualnie bardzo ważne. Trzymaj się zdrowo. Cześć.